A teraz mam nieco skróconą wersję wierszyku piosenki o naszym nadchodzącym Euro. Euro, koko, Smuda, spoko. Polacy mierzą wysoko. Polska górą, Polska gola. Krzyczmy wszyscy od przedszkola. Polska górą, Polska gola. Taka jest narodu wola. I zadmijmy w wuwuzele, niech w Polsce będzie weselej. I zadmijmy w wuwuzele, niech wszystkim będzie weselej. Sił dodadzą jarzębinki, koko, spoko, luks dziewczynki. Razem z nimi zaśpiewajmy i euro szybko wygrajmy. Wszyscy razem zaśpiewajmy i euro szybko wygrajmy. Lewandowski, strzelaj gola, no bo to jest twoja rola. Euro koko, będziem spoko, Polacy zajdą wysoko. Euro koko, bądźmy spoko. Polacy zajdą wysoko. Amen. Ale daj nam szybko, wielki Boże, niechaj górą będzie orzeł. Co daj szybko, wielki Boże, niechaj górą będzie orzeł. Niech króluje orzeł biały i zjednoczy naród cały. Niech króluje orzeł biały, Polsce euro przyda chwały. Więc wszyscy razem zaśpiewajmy i euro szybko wygrajmy. Wszyscy razem zaśpiewajmy i euro dla Polski wygrajmy. Euro, koko, Smuda, spoko. Polacy mierzą wysoko. Polska górą, Polska gola. Taka jest zwycięska wola. Amen.